No zaskoczył pan mnie teraz tym. Panie Michm, zaskoczył pan bardzo. Odbić równowartość swojego HP i przeżyć. Do takiej misji na odbijanie Unia to Radziecki polecam KW4 IS M Defender. Te czołgi na pewno. IS 4 też mógłby być, ale nie wiem, jaka jest równowartość. Ile odbić trzeba dokładnie, ale z ósmych tierów KW4 IS M Defender. Powtórka, którą oglądamy, jest pana Dopa 125 z klanu Foxes. Gra on na TVP VTU i pojechał w bardzo typowe miejsce dla Meda. Ważne jest to, że mamy tego lighta, który podświetla nam, bo gdyby nie to, to my byśmy nie widzieli tych czołgów, a on jednak nam tę wiedzę daje. Dobranoc, Szymon Chwaliński. Co sądzę o tym czołgu? On troszeczkę odżył, kiedyś był słabszy.
Mich ma to może jeszcze do restauracji trzeba się przejść? Kwiaty już masz, to teraz jeszcze tylko lokal musisz wybrać. Uśmiech dobranoc 95 zł.
Ja cię kręcę, no to już rozpieszczanie, proszę pana. <laughs> Dziękuję. TVP VTU kiedyś był bardzo słaby, ale naprawdę trzeba powiedzieć sobie, że on zyskał, został poprawiony, więc nie jest już taki słaby jak kiedyś.
Takim czołgiem jak ten nie możemy za wiele zrobić. Wszystko zależy tak naprawdę od naszego czołgu lekkiego, MTV, on musi nam podświetlać, a my po prostu osłaniamy go, no i tyle, no. Panie Michm, no nie mam wyboru. TVP VTU to najgorszy czołg, jakim grałem w WOT. Nie dramatyzuj. Nie. Nie jest taki zły, naprawdę. Przesadzacie niektórzy tutaj. Panie B4 i 35, witam w takim razie po 2 latach nieobecności, ziom. Siemanko. Witam w takim razie po tej przerwie długiej.
I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dreams. Forgive me my
Na tym czołgu są dwa działa. Bohater ma to działo potężniejsze, to jest 105. Ona ma 208 penetracji, 320 uszkodzeń.
Every time we touch, I get
Na godzie 246.
fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go.
Tak mówię, no. Fajną robotę odwala ten czołg lekki. Tak naprawdę on jest takim cichym bohaterem. Ale ten czołg lekki teraz strzelił i w efekcie został wykryty i musi uciekać. Dla mnie gorszy od TVP VTU jest T69. Moim zdaniem T69 jest gorsze.
Dobranoc, Koala. No tutaj potrzebujesz wsparcia, ale jest w pobliżu Waffentrager, może pomoże. Waffentrager, nie śpi tam! No! Ja bym chyba na niego pojechał, na tego Indian Panzera. Choć to jest ryzykowne na pewno. Dobranoc, panie IG. Ten Waffentrager dobrze się uaktywnił, bo też w razie czego on by przyjął. Spoko. Spoko, ziom. W garnek? Mógłbyś tutaj mieć goldowe na taki moment, co nie? Tu by się gold przydał. A już golda nie mamy, niestety. Na tym dziale, no to wiadomo, dużo golda trzeba mieć. Najlepszy med drzewkowy 8 tieru. Analizuję ten temat, ale trudno mi wybrać jednego. Wszystkie są dla mnie słabe, tak szczerze, niestety. T34-2 bardzo lubię. T34-2. Centurion 1 jest dla mnie nawet spoko. Obiekta 416 jeszcze lubię. Skapujecie to czy jak? 5 sekund. Oho.
Charioter z lewej strony. Charioter! No ta Alorka nie zniszczy ciebie na magazynek. Sama. Ze wsparciem będzie w stanie. Ona ma jeszcze 3 pociski, jeśli dobrze liczyłem. A 3 pociski robią 900 tobie. Ona chyba włączyła przodowanie. O. Pa, pa. Tutaj wiemy, że po prawej stronie był Charioter, może być w krzakach. Na środku jeszcze Leopard. E75 przyjmuje kapa. Jest Leopard. Bić mamy, ale chowa się szybko. Nie weszło. Nie masz spota, czyli chyba Chariotera nie ma tu, bo jakby tu był, to by cię zobaczył. No właśnie, mówiłem, że no to niemożliwe. Trudny strzał. Nie skupiłeś do końca niestety. O, jeszcze jedna pecha będzie potrzebna. Taranem? Jakbyś go zniszczył taranem, dostałbyś medal kamikadze, który jest dość cenny. Chyba już go nie zniszczy, skapuje to 7-5. No, skapował, szkoda. 6000 pokazuje gra na TVP, a realnie jest 6600, widzowie, na tym czołgu. 3 biegłości kolega wbił i taka bitwa. Powiedziałbym, ekspert od tej ósemki nielubianej. Piękny wynik.